Notre Dame, zasady przykładowa rozgrywka, gra od wydawnictwa Ravensburger, bardzo dziękujemy. Tutaj dla czterech graczy będzie to się różniło ilością plansz, bo każdy z nas taką dzielnicę swoją tutaj ma. I te dzielnice łączą się tutaj z Notre Dame dla czterech graczy, to mamy taki kwadracik z czterech boków. On też jest tutaj dwustronny, bo też ma z drugiej strony dla dwóch graczy. Jest też trójkąt dla trzech graczy i tu zaraz pokażę. Tak, trójkąt i pięciobok dla pięciu osób. I tak, każdy z nas dostaje na swoją planszę powóz, który daje na środku na tym rynku głównym. Tutaj mamy poziom zaszczurzenia w dokach określany czarną kosteczką. Te znaczniki są wiadomości, które rozwozimy, tam zbieramy tak naprawdę tym naszym powozem. Należy rozłożyć tak, że nie wiemy, który gdzie jest i dopiero jak już potasujemy to i rozkładamy na swoje dzielnicy na tych malutkich ryneczkach tutaj dookoła. I tak ma każdy. Oprócz tego cztery znaczniki wpływu, pomocnika, który też zastępuje takie znaczniki wpływu, trzy kasy każdy. Znacznik pierwszego gracza to jest taki Quasimodo. I każdy z nas ma identyczną talię kart, które będziemy używali. I tak, co jeszcze musimy przygotować tak. Tutaj karty 3C, 3B, 3A złożyć w jeden stos i tutaj karty ludzi bez takich oznaczeń. Z tego są wystawiane dwie karty, tak? A z tego jedna, której będziemy mogli potem przekupić, płacąc monetę, wykonać akcję. To nam ustala, jaki tutaj będzie na dole kart, jaki będzie poziom zaszczurzenia. 2, 3, 4 w tej naszej fazie, w tej naszej rundzie akurat, tak, gry. I po kolei jak my w to gramy. Więc tak, mamy odkrycie kart, no to jest tu, tak? Jedno z tych literowych, dwie z tych bez liter. Następnie wybór akcji. Polega to na tym, że biorę ze swojego stosu, rozumiem wszystko, żeby zaraz omówić, ale powinienem wziąć z potasowanego stosu 3, z tych trzech wybrać jedną, dwa na lewo. Mam znowu dwie od tej osoby, która jest u mnie po prawej, wybieram z tego jedną i tą jedną daję znowu na lewo. I potem będę zagrywał w ten sposób będę miał trzy karty.
Każdą innego koloru i będę miał pierwszą do zagrania i drugą zagrywam, a trzecią zagrywam jako niewidoczną, która będzie szła na stos kart odrzuconych. Więc jedna będzie zawsze z tych kart odpadała sobie. No to jest właśnie użycie tych kart od razu. Przekupienie jednej z osób, to potem właśnie wykonanie z akcji którejś z tych mogą się powtarzać, płacąc monetę. Ustalenie stanu zaszczurzenia. Tutaj, jak ten znacznik dojdzie tu na sam koniec, to trzeba 2 punkty prestiżu stracić. Punkty prestiżu to są tutaj, tak, trójki, jedynki, piątki. Oprócz tego jeszcze jest i dziesiątki, tak, a oprócz tego jeszcze jest kasa. Więc 2 punkty prestiżu tracę i kosteczkę wpływu tam, gdzie mam ich najwięcej. Kostki wpływu będę używał przy akcjach, umieszczał w odpowiedniej tutaj fragmencie jakby na swojej dzielnicy, tak? I używał odpowiedniej karty z danym widoczkiem, tak? Tu jest też katedra, która znowu jest poza moją jakby tą dzielnicą. Potem będzie zakończenie rundy i co trzecią, 3, 6 i 9 rund będzie jeszcze, tu jest Notre Dame, wymianka na tego, co tutaj mamy, tych naszych kosteczek wpływu na punkty prestiżu. I tak, jakie my tutaj mamy akcje może najpierw. Więc mamy bank, daję kostkę swojego wpływu, tam gdzie mam ten bank swój. Tu mam tak, bank. I biorę jedną, bo jest jedna. Jakbym tutaj miał na przykład dwie i dałbym trzecią, to bym wziął trzy nowe, tak? Więc tak to wygląda. Potem, znaczy trzy nowe, trzy kasy, o, znaczy się, bo kostki będą w kolejnych, ale tutaj trzy kasy. Więc mam jedną, biorę jedną kasę. Daję drugą, a już tu była jedna, to dwa kasy, dwie monety, tak? Jakbym dał na przykład trzecią, a tutaj byłyby już dwie, no to trzy monety. Więc tak wygląda z bankiem, są monety. Teraz z seminarium. Szukamy tutaj seminarium, jest i podobna sprawa, kumulują się, tak? Mam jedną, no to biorę jeden. Daję drugą, no to biorę dwa. Dam trzecią, no to biorę trzy. One się kumuluje, tak? Potem podobna sprawa jeszcze jest tutaj z rezydencją, tylko na punkty, tak? Mam jedną kosteczkę, dałem, no to biorę biorę jeden punkt. Dałem drugą, to biorę dwa punkty. Dałem trzecią, biorę trzy punkty i tak dalej. Punkty prestiżu. Nie, nie pieniądze. Oprócz tego mam powóz. Powóz w ten sposób, że jak dam kosteczkę tam, gdzie jest powóz, na wozownię, tu jest wozownia, tak, dam tu kostkę, no to w zależności ile tam miałem, ruszam się o 1, 2, 3 pola rynków, tak? O rynki się poruszam, na rynki i zbieram to, co mam na monetach. Natomiast dopiero mogę kolejną swoją wziąć, wezmę sobie tą monetę, ale dopiero kolejną swoją będę mógł wziąć, zieloną, jak będę miał już od pozostałych graczy każdą po jednym kolorze. I jak będę miał każdą po jednym kolorze, to dopiero wtedy mogę drugą swoją zieloną. I potem znowu po dwie z każdego koloru, dopiero mogę trzecią swoją zieloną. Tak to wygląda z powozem. Teraz mamy tutaj szpital. To jest, że mamy zaszczurzenie nam się zmniejsza i w fazie epidemii zmniejszanie kosteczki, tak? W zależności ile mamy kosteczek na tym szpitalu, o tyle mniej będziemy przesuwać tutaj ten poziom naszego zaszczurzenia. Potem Notre Dame możemy za jeden pieniądz dam im kosteczkę, tak? Jeden pieniądz to jest jeden prestiż, dwa pieniądze, trzy prestiże, trzy pieniądze, sześć prestiży, punktów prestiżu. Tu dajemy te nasze kosteczki wpływu i potem trzecia, szósta, dziewiąta, to też nam to daje odpowiedni wpływ, tak, w tym Notre Dame. Tutaj mamy jeszcze pełnomocnika, czyli ten nasz pionek. To jest przesunięcie najpierw położenie, a potem przesunięcie go na jakieś pole. On działa jak kosteczka wpływu. Tylko taki jokerem jest. Prezydencja już była. Tu jeszcze. O, park. Park. Jeśli mamy dwie kostki, redukuje nam szczura, tak, o jeden, zaszczurzenie. Jeśli mamy dwie kosteczki w parku, to każdą inną akcję, którą realizujemy, daje nam dodatkowo punkt prestiżu. I jeszcze jest taka gospoda. Tutaj możemy dostać kosteczkę wpływu nową, pieniążek lub zaszczurzenie zmniejszyć. Jeśli mamy trzy kosteczki na gospodzie, to razy dwa, że dwa razy akcję wykonujemy. I to są nasze akcje. No wygrywa oczywiście ten, który ma najwięcej punktów prestiżu na sam koniec gry.
Może coś jeszcze o kartach. No tutaj mamy tak, biskupa, czyli bierzemy znacznik z rezerwy i umieszczamy w pustym sektorze, ale nie w Notre Dame. I wykonujemy akcję związaną z nowym miejscem, tak. Mamy na przykład drugą postać lekarza, która nam redukuje do zera poziom zaszczurzenia. Mamy takiego błazna, który przesuwamy znacznik tych wpływów z jednego sektora do drugiego, no poza Notre Dame akurat. Tu jeszcze mamy inne karty, na przykład pieniądze i prestiż nam daje. Tutaj mamy barda, czyli przesuwamy od 1 do 3, bo to można też mniej, tak? Znaczników wpływu do sektora jakiegoś innego, ale też oczywiście nie poza Notre Dame. No tu bierzemy, tak, 3 punkty prestiżu i to lub zmniejszamy poziom zaszczurzenia. Tu znowu znaczniki wpływu i punkcik prestiżu. No i tu są jeszcze kolejne karty. Tych kart już mamy jeszcze więcej, ponieważ dostaliśmy tutaj z tą grą dodatkowe jeszcze karty, a także tutaj z Burgundii, tak, też są. No i tak sobie będziemy podróżować tym naszym powozem, zbierać te wiadomości, będziemy dbali o to, kontrolowali poziom zaszczurzenia, zbierali odpowiednie zasoby w oparciu o te nasze znaczniki wpływu, które się kumulują. To jest fajny efekt, że one się kumulują w tych określonych częściach naszej dzielnicy. Fajna rozgrywka, mądra rozgrywka, klimatyczna, taka stary, stary Paryż, zaszczurzony, brudny, ale też ciekawy, gdzie walczymy o wpływy. Dobra gra Stefana Felda od wydawnictwa Ravensburger. Warto zagrać, warto mieć w kolekcji. Ciekawa gra. Jeszcze może, że taka sprawa, że te znaczniki wpływu trzymamy niewidoczne, a te inne zasoby to mamy widoczne, tak?
I 9 rund sobie walczymy w Paryżu o wpływy przy Notre Dame. Dzięki.